Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
Anwil Włocławek, M K S Dąbrowa Górnicza, czyli pojedynek dwóch liderów Orlen Basket Ligi. Tak w największym skrócie można było zapowiedzieć niedzielne spotkanie wieńczące drugą kolejkę zmagań w polskiej Ekstraklasie. Koszykarze Anwilu nie przestraszyli się jednak tego, że Dąbrowianie mają już na rozkładzie mistrza i wicemistrza kraju i zaczęli mecz od bardzo, bardzo wysokiego C. Po celnych trójkach Luka Petraska, Jakuba Garbacza i Janariego Joesera było już dwadzieścia dwa do sześciu, a gdy Garbacz ukuł z załuku po raz drugi, było nawet dwadzieścia siedem do dziesięciu. Punkty Nicolasa Carvacho pod koniec pierwszej kwarty i Tylera Personsa na początku drugiej sprawiły jednak, że M K S zmniejszył straty do zaledwie ośmiu oczek. Było wówczas trzydzieści sześć do dwudziestu ośmiu. Wtedy to kapitalnym wsadem popisał się Jakub Garbacz. Serię siedmiu punktów zaliczył Wiktor Sanders i Anwil wygrywał czterdzieści sześć trzydzieści trzy. Gdy po chwili świetnym podaniem, a jeszcze lepszym wsadem z pierwszego piętra popisał się duet Sanders-Young, publiczność w hali mistrzów podniosła się do owacji. Tuż przed przerwą jeszcze Garbacz dynamicznie zakończył kontrę zespołu i Anwil prowadził po dwudziestu minutach pięćdziesiąt osiem do trzydziestu sześciu. Po zmianie stron włocławianie musieli zachować koncentrację. Było wiadomo, że dąbrowianie rzucą się do ataku, gdyż będą mierzyć się nie tylko z rywalem, ale i uciekającym czasem. Na punkty Marka Garcii odpowiedział Jakub Garbacz, potem także Luke Petrasek, a po punktach Tannera Grovesa było już siedemdziesiąt jeden do czterdziestu dziewięciu. Wysokie prowadzenie sprawiło, że wydawało się, iż trener Frasunkiewicz może spokojnie rotować składem. Nic jednak bardziej mylnego. M K S pokazał charakter i wykorzystując bierność włocławian przez kilka minut, wrócił do gry. Na jedenaście punktów Anwilu goście rzucili aż dwadzieścia pięć przez dziewięć minut czwartej kwarty i mieli piłkę w rękach, przegrywając tylko osiemdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt pięć. Gdy po chwili dwa rzuty wolne trafił Mark Garcia, było już tylko dziewięćdziesiąt pięć osiemdziesiąt dziewięć. Ostatecznie jednak Anwil wytrzymał napór, stemplując wygraną dwoma rzutami wolnymi Luka Petraska. I stan faktyczny jest taki, że na starcie sezonu Rottweilery mają znakomity bilans trzy zero.